Witam, dzień dobry. Dzisiaj pokażę Państwu maluszka i to nie jest prezentacja jakiegoś rodzynka, pięknego, pięknego klasyka jak Timera, tylko po prostu jak ten maluszek wygląda i żeby sobie taki filmik obejrzeć na przykład za pięćdziesiąt lat, w dwa tysiące siedemdziesiątym roku, jakie to wynalazki były, bo podejrzewam, że za pięćdziesiąt lat to już będzie ich bardzo mało. Nawet dla samego siebie taki film zrzucę na YouTube'a i zostawię, żeby sobie potem obejrzeć albo pokazać dzieciom, albo wnukom. Więc tak, ten autko stoi naprawdę bardzo długo. Zobaczcie, jaki to jest technologia. O, wszystko skrzypi. Drzwi to bardzo mały kąt mają otwierania. Ja nie wiem, jak to kiedyś mój tata jeździł z mamą tym do Bułgarii, po Rumunii. Jeszcze ciągnęli przyczepy niewiadówki. To pamiętam zawsze opadało w dół. No i tu taka deseczka rozdzielcza ładna. Tutaj zegary, to już oczywiście mamy te nowsze, bo to jest elegant. To jest już ostatni wypust. Ostatni wypust to jest dwa tysiące rok. Szybki korebka, tu mamy schoweczek ładnie, o jakąś jeszcze książeczkę, instrukcję obsługi ładną mamy tutaj, jak się z tym autem posługiwać. Tu mamy głośniczek, zapalniczkę mamy nawet ładną. Tutaj mamy coś do ogrzewania chyba, tu powinno być radyjko, ale ta wersja widzę, że to taki oryginalny wkład, więc tutaj radia nie przewidzieli. Tutaj jakiś e, schoweczek, proszę nie patrzeć, bo to wszystko jest brudne, auto stoi od dłuższego czasu. Nie dość, że nie jeżdżę, to nawet nie odpalane. Skrzynia czterobiegowa. Tutaj mamy ssanie i ciepło, zimno tutaj mamy, tak? Ciepło, zimno. Chociaż tutaj nie mam żadnego nadmuchu. Tylko sobie swobodnie z tych krateczek nam dmucha. Tu mamy światła przeciwmgielne. Tu włączanie świateł. O, coś nawet działa, akumulator coś nawet trzyma. Zobaczymy, czy odpali. Awaryjne, migacze, światełka, wycieraczki. Kierownica dwuramienna. Zobaczymy, czy to odpalimy. Mamy tu kluczyki. Oczywiście tutaj do malucha to, to były, pamiętam, jednym się odpalało. Tu jeszcze blokada skrzyni biegu jest, widzę. No to klucz do tego. Pamiętam, że tutaj wkładki się psuły, więc jednym kluczykiem odpalamy, drugim znowu drzwi otwieramy. Yy, tam jeszcze wlew paliwa znowu kolejnym kluczykiem. Więc tych kluczyków to było tyle namieszanych, że... Dobra, zobaczymy, czy odpalimy to auto, ale chociaż wątpię. O, coś pikło. O! Ojej, coś tam kręci. Zaraz zobaczymy. Sanie musimy dać na fulla. Kurczę, jak odpali, to będę, będę w szoku. Coś kręci, ale słabiutko. Nie odpali niestety.
Niestety nie odpali. Ok, innym razem odpalimy. To tak wygląda kabina. Ja mam metr siedemdziesiąt siedem wzrostu, nogi mam zgięte, fotel odsunięty na maksa, tu zamknięte drzwi. Kurczę, ani gdzie ręki tu położyć, ani w środku. Do sufitu pięć centymetrów. Zobaczymy. Z tyłu kanapę. O kurczę. Z tyłu kanapa. Tutaj podnoszenie mamy fotela. Siadamy sobie z tyłu. Tu bardzo dużo jest miejsca. O, kładziemy fotel. Ojej, nie, nie mogę go zamknąć nawet. Nie mogę go tu zamknąć, muszę nogi jakoś na bok. O, i tak siedzę, tak siedzę z tyłu. Że to się kiedyś tym naprawdę jeździło. Też jak miałem osiemnaście lat, moim pierwszym autem był maluch. Ale nie przypominam sobie, żeby tu było tak ciasno. No ale człowiek się przyzwyczaja do dobrego bardzo szybko. Taki rzut jeszcze, jak deska wygląda z przodu. Podsuficik ładny, taki welurowo-zamszowy, filcowy jakiś. O, tu mamy miejsce na podłokietnik. Dobra, tylko teraz jak ja, te, jak ja teraz wyjdę tu. Eee, o, dobra, jest. Na szczęście tego nie domknąłem, bo miałbym problem, żeby stąd wyjść. Okej, tak to wygląda. Zawsze trzeba trzepnąć tymi drzwiami, inaczej się nie zamknie. Tutaj wloty, które chłodziły nam silnik. Tutaj tak samo, bo nie wszyscy wiedzą, ale silnik jest z tyłu. Proszę bardzo, tak wygląda silnik. Dostęp do wszystkiego. Dostęp do wszystkiego jest. Każdy mechanik to naprawi, prosta konstrukcja. Nawet żarówki, wszystko wymienimy sami, bo wymienić żarówki to wystarczy odkręcić tutaj. Wyjąć ten klosz i mamy dostęp do żarówki. Już jest z hakiem, czyli auto praktyczne, bo maluch miał być praktyczny. Miał być dla zwykłych rodzin. Jak to wygląda? Jeszcze pokażę bagażnik, bo bagażnik jest z przodu, jak silnik z tyłu oczywiście. Tutaj naprawdę mało co wchodzi. Tutaj mamy akumulator, tam mamy miejsce na, na koło. Tylko akumulator jest większy, więc koło nie wchodzi. No i tutaj co nie wiem, co tu można włożyć. Jakieś podręczne zakupy. I to wszystko. Tu jeszcze przód malucha. On się już nazywa Elegant, czyli jest ten nowszy. Starsze jeszcze miały chromowane zderzaki. I to jest ostatni wypust Fiata. dwa tysiące rok. Elegant. Polska historia motoryzacji. Zobaczymy sobie ten filmik za, za pięćdziesiąt lat i wspomnimy, jakie to auta jeździły po naszych drogach. Dzięki bardzo, do usłyszenia.